Ewa, jak dbamy o środowisko?
Segregujemy nasze odpady. Do niebieskiego pojemnika wrzucamy papier, do żółtego metal i plastik, do zielonego szkło, do brązowego odpady organiczne, do czarnego pozostałe śmieci. Dzięki temu mniej odpadów trafia na wysypiska śmieci, bo dużo z nich udaje się odzyskać, poddać recyklingowi, żeby były użyte ponownie. To kompostownik. Gromadzimy w nim odpady organiczne, by uzyskać nawóz naturalny dla warzyw i roślin w naszym ogródku. Dzięki temu nie używamy sztucznych nawozów. Dzięki tym beczkom zbieramy wodę opadową do podlewania naszego ogródka. W ten sposób oszczędzamy wodę. Zostawiamy powierzchnię biologicznie czynną. Nie utwardzamy całego podwórka, żeby zatrzymać na nim jak najwięcej wody. Zostawiamy miejsca, w których nie kosimy trawy. Tu kwitną kwiaty oraz żyją owady i małe zwierzątka. Budujemy i stawiamy domki dla pszczół murarek, które nie żądlą, a zapylają kwiaty. Zamiast auta wybieramy rower.
Już wiem, to nie takie trudne.